Witam Was wszystkich bardzo serdecznie na takim krótkim filmiku. Po pierwsze, dzisiaj jest Dzień Matki. Chciałem Wam wszystkim matkom, które oglądają mój kanał, słuchają moich audycji, złożyć wszystkiego najlepszego. Ja sam składałem życzenia mojej mamie już e, kilka godzin temu, moje dzieci od rana, e, mojej żonie też składały życzenia. Jest to ważne, żeby o takich rzeczach pamiętać, dlatego wszystkiego najlepszego, niech Bóg Wam błogosławi. E, no i takie krótkie skojarzenie z dzisiejszym dniem, że Kościół nasza matka, a mamy dużo wojen domowych. Jak się dzieci kłócą, to matka często cierpi. No, a mamy wojnę episkopat kontra Szustak, Szustak kontra tradycjonaliści i tak dalej, i tak dalej. Mam nadzieję, że to wszystko jakoś no, się skończy, przyznam szczerze, że jakoś się dogadamy w tym kościele i skupimy na nawracaniu, a nie takich przepychankach. Ale na kanale pojawi się materiał, to będzie najprawdopodobniej sobota, który mimo wszystko staje się pewną, hmm, jakby powiedzieć, pewnym komentarzem do filmu księdza właśnie Szymona Bańki z szkoły Akwinaty. To jest film, który się nazywa Jak oni odprawiają. Tam ksiądz Szymon z tym takim swoim sznytem, bym powiedział, porównuje teksty starej mszy z tym, jak współcześni kapłani odprawiają mszę świętą. Nie porównując tekstu do tekstu, tylko porównując tekst i jego intencje, które on ma, gdy podchodzi do mszy świętej, do tego, co widzi u księży youtuberów. I tutaj miał na myśli kanał chyba Mocni w Duchu księdza Remiego oraz Langusta na Palmie i księdza Adama Szustaka, czy tam ojca Adama Szustaka. I ogólnie rzecz biorąc, ja się nam z wieloma rzeczami zgadzam. I też nie lubię przegadanej mszy. Ja też sobie tak wspomniałem, że jak byłem ministrantem, to było lata temu, to jak przyjeżdżał jeden biskup, to z chłopakami mieliśmy takie zakłady, ile będą trwały trzy homilie, bo jest homilia wstępna, homilia właściwa i homilia kończąca. E, oczywiście to było śmieszne, to było trochę może głupie, jak byłem młody. E, natomiast rzeczywiście, jak jest przegadana liturgia, to nie jest dobre. Ale w tym, te, w tym filmie ksiądz Szymon zaznaczył, że dziwi go to, że ksiądz Adam Szustak e, przy, po wezwaniu Pan z wami powiedział o tym, że dobrze, że jesteście, bo spotykamy się na Passze. I on mówi, że no tak, teologicznie to wszystko właściwe, ale tu należy podkreślać, że msza to jest ofiara, nie Pascha, która jest jakimś tam spotkaniem i tak dalej. Ja tak przynajmniej to zrozumiałem. I, i właśnie o tym będzie e, sobotni materiał. To jest materiał, który zrobiłem wcześniej, ale on pięknie z tym koresponduje, ponieważ Eucharystia to jest nowa Pascha. E, na ten temat e, będzie w sobotę. Jeżeli ktoś będzie miał jakieś pytania co do tego tematu, to zachęcam do tego, żeby sobie podcast przesłuchać, a potem w komentarzach zadać. Mogę to rozwijać, ponieważ badałem ten temat ostatnio, e, czyli badałem temat, jak wyglądała Pascha za czasów Jezusa Chrystusa i jak ona jest rzeczywiście fundamentem tego, czym jest dzisiejsza Eucharystia. E, uważam, że podcast jest dobry merytorycznie, wiadomo, mogę mieć jakieś tam błędy w mówieniu i tak dalej, bo ja to robię spontanicznie, mówię, nagrywam na raz, e, ale mam nadzieję, że Wam się będzie podobać. Dlatego zachęcam, w sobotę będzie e, Emitowana audycja w, na moim kanale i tak jak mówię, odpowiem później z chęcią na jakieś pytania. Oczywiście mogę coś nagrać osobnego. Jeżeli będziecie mieli oczywiście jakieś pytania do tego, jak Pascha żydowska wpłynęła na to, czym jest msza święta. Więc jeszcze raz wszystkiego najlepszego dla matek z okazji Dnia Matki.